Czy kiedykolwiek obudziłeś się w środku nocy między 3 a 5 rano, czując, jakby coś się działo, ale nie wiedząc, co to jest? Niesamowite przesłanie tej świętej godziny może być czymś znacznie więcej niż tylko bezsennością. Może Bóg cię wzywa. Budzenie się o tej porze to nie przypadek, to boskie wezwanie. Zrób to. Wstań, módl się i przygotuj, ponieważ coś potężnego objawi się w twoim życiu. Jeśli czujesz, że czegoś ci brakuje lub że problemy cię przytłaczają, to twoja szansa, aby zmienić wszystko. Bóg próbuje do ciebie przemówić, poprowadzić cię, pobłogosławić. Teraz jest czas, aby odpowiedzieć na to wezwanie i zobaczyć, jak objawiają się błogosławieństwa. Zanim zaczniemy, sprawdź, czy subskrybowałeś już kanał. W nadchodzących filmach będziemy przedstawiać serię treści, które pomogą Ci jeszcze bardziej pogłębić Twoje połączenie z Bogiem i zrozumieć duchowe znaki, które mogą zmienić Twoje życie. Nie przegap żadnej aktualizacji i odbierz przywilej i duchową mądrość, które z Tobą dzielimy. Teraz towarzysz mi do końca tego filmu, a wyjdziesz stąd o wiele bardziej duchowo przygotowany niż wtedy, gdy zaczynałeś. Nasze zakończenie będzie zaskakujące. Wyobraź sobie to. Podczas gdy cały świat śpi, Bóg wykorzystuje ten moment, aby zwrócić Twoją uwagę, aby przemówić bezpośrednio do Ciebie. Masz do wykonania trzy ważne rzeczy, ale aby wiedzieć, co robić, musisz zrozumieć, co się dzieje. Zacznijmy od przypomnienia sobie, gdy obudziłeś się w środku nocy, w głębokiej ciszy. Może poczułeś niepokój, próbując zrozumieć, dlaczego nie możesz szybko zasnąć ponownie. Prawda jest taka, że to może nie być bezsenność. To ma o wiele większe szanse być czymś duchowym. A co, jeśli w tych nocnych przebudzeniach Bóg próbuje się z tobą skomunikować, ponieważ jesteś jednym z Jego wybranych w tym właśnie momencie? Może wydawać się to proste dla każdego, ale budzenie się między 3 a 5 rano może być bardzo silnym sygnałem, że coś głębokiego dzieje się w twoim życiu duchowym w tej chwili. To nie są przypadkowe godziny, ani dyskomfort wynikający z pozycji w łóżku. Mogą to być tak naprawdę bardzo szczególne boskie zaproszenia. Zrozum, co oznaczało twoje przebudzenie. C.S. Lewis, jeden z największych chrześcijańskich myślicieli, napisał zdanie, które oddaje istotę tych przebudzeń. Bóg szepcze do nas w naszych przyjemnościach, mówi do naszej świadomości, ale krzyczy w naszych bólach. To jego megafon, aby obudzić głuchy świat. Może właśnie w tej chwili Bóg krzyczy, abyś go usłyszał. Może te nocne przebudzenia są jego megafonem, który przyciąga twoją uwagę do czegoś ważnego. Bóg próbuje cię obudzić, nie tylko fizycznie, ale i duchowo.
Zrozum to. Możesz myśleć, że cierpisz na bezsenność, że twoje ciało po prostu nie chce odpocząć. Ale co, jeśli powodem, dla którego nie możesz zasnąć ponownie, jest to, że Bóg chce przemówić do ciebie bezpośrednio? Często łączymy nasze nocne problemy z kwestiami fizycznymi, ale prawda jest taka, że może dziać się coś duchowego. Bóg próbuje się z tobą skomunikować, wzywając cię jako jednego z Jego wybranych. Więc zamiast martwić się o utracony sen, otwórz swoje serce i posłuchaj, dlaczego Bóg utrzymuje twoje oczy szeroko otwarte. Cs. Lewis napisał również: Bóg nie może dać nam szczęścia i pokoju oddzielonych od siebie, ponieważ to nie istnieje. Nie ma takiej rzeczy. Może te momenty ciszy w środku nocy są zaproszeniem, abyś znalazł ten pokój w Bogu. To w tych chwilach ciszy On może ci ofiarować coś głębszego, bardziej transformującego. A te przebudzenia pokrywają się z jednym z najważniejszych momentów modlitwy, tak zwany czwartą strażą. Między 3 a 5 rano niebo otwiera się w bardzo szczególny sposób dla tych, którzy szukają obecności Boga. Ten okres nazywany jest godziną nawiedzenia, kiedy Bóg wysyła aniołów, aby służyli swoim wybranym. Jeśli budzisz się o tej godzinie, to dlatego, że Bóg chce cię nawiedzić, chce z tobą porozmawiać. Może przygotowuje coś wspaniałego, coś, co wpłynie nie tylko na twoje życie, ale także na pokolenia, które przyjdą po tobie. Powinieneś wiedzieć, że Bóg ma wiele sposobów, aby prowadzić cię ścieżkami pokoju i duchowej odnowy. Właśnie dlatego udostępniłem dla ciebie tutaj potężną książkę zatytułowaną 21 dni pokoju i odnowy, najpotężniejsze modlitwy i refleksje, które odmienią twoje życie, którą możesz pobrać już teraz, klikając w pierwszy przypięty komentarz pod tym filmem. Ta książka prowadzi wielu ludzi do głębokiej transformacji z Bogiem, przynosząc pocieszenie, zaufanie i mądrość w obliczu emocjonalnych i duchowych wyzwań. Nie odkładaj tej okazji na później. Wzmocnij swoją wiarę i odnajdź zaskakujący pokój Boży. Kliknij w pierwszy przypięty komentarz i pobierz swoją książkę cyfrową, póki jest jeszcze dostępna. Dowody tego głębokiego, duchowego momentu, tej nocnej godziny znajdują się w Biblii. W Księdze Rodzaju 32-26 widzimy, jak Jakub zmaga się nocą z aniołem i mówi: nie puszczę cię, dopóki mnie nie pobłogosławisz. Jakub spędził całą noc na duchowej walce i to właśnie wtedy przed świtem jego życie zostało odmienione. Wyszedł z tej sytuacji odmieniony. Jakub został pobłogosławiony, a jego życie zmieniło się na zawsze. W ten sam sposób Bóg może chcieć cię pobłogosławić podczas tych nocnych przebudzeń, ale to od ciebie zależy, czy chwycisz się Jego i nie przegapisz tej okazji.
Kolejny potężny przykład znajduje się w Ewangelii Marka 6:48, kiedy Jezus szedł po wodzie, aby spotkać swoich uczniów w środku burzy. Byli zrozpaczeni, walcząc z wiatrem i falami, i to właśnie podczas czwartej straży Jezus pojawił się, aby ich uspokoić. W tym krytycznym momencie, pełnym strachu i niepewności, boska interwencja zmieniła wszystko. Jeśli budzisz się o tej godzinie, być może Bóg pragnie uspokoić burzę w twoim życiu, tak jak zrobił to dla swoich uczniów. Teraz, gdy rozumiesz kontekst i znaczenie tej godziny straży, pytanie brzmi, co Bóg chce, abyś zrobił, kiedy budzisz się między 3 a 5 rano? Zacznę od tego, czego nie powinieneś robić. Nigdy nie zmuszaj swojego ciała do ponownego zaśnięcia. Bóg chce, abyś wykorzystał ten czas na potężne spotkanie z Nim. To jest moment, w którym wielkie dzieła czekają, aby dokonały się w twoim życiu. Oto trzy rzeczy, które Bóg chce, abyś zrobił, kiedy budzisz się między 3 a 5 rano. 1. Módl się intensywnie przeciwko wrogowi. Nie bój się tego, co ci teraz powiem, bo Bóg zawsze cię strzeże i chroni. Ale musisz wiedzieć, że wróg pragnie cię zaniepokoić. Te godziny są polem duchowej bitwy. Wróg wie, że Bóg cię nawiedza i spróbuje przeszkodzić temu, co Bóg robi w twoim życiu. To jest moment, aby modlić się z zapałem, prosząc o ochronę przed planami zła. Nie bój się użyć swoich słów, aby przeciwstawić się wszystkiemu, co próbuje odciągnąć cię od Bożego celu. To normalne, że złe siły próbują zakłócić nasz pokój, gdy Bóg jest z nami. Pomyśl o tym, co wydarzyło się Jezusowi na pustyni. Diabeł kusi nas, gdy dostrzega bliskość przemiany. Potrzebujemy pokoju Bożego i duchowej siły. Dlatego udostępniłem dla Ciebie książkę zatytułowaną 21 dni pokoju i odnowy, najpotężniejsze modlitwy i refleksje, które odmienią Twoje życie, którą znajdziesz w pierwszym przypiętym komentarzu, abyś mógł ją pobrać. Jest bardzo ważne, abyś ją teraz pobrał, zanim nakład się wyczerpie. Może ona być kluczem do duchowej siły, której tak bardzo szukasz, jak była dla wielu innych osób. Czy wiedziałeś, że diabeł również próbuje działać w tym czasie? Tak jak Bóg wykorzystuje czwartą straż, aby odwiedzać i błogosławić swoich wybranych, wróg także próbuje siać zamęt i zło w życiu ludzi dokładnie w tym momencie. To nie przypadek, że te nocne godziny są często nazywane godziną zła. Pamiętasz przypowieść, którą Jezus opowiedział w Mateusza 25? Powiedział: kiedy wszyscy spali, przyszedł nieprzyjaciel, posiał konkol między pszenicę i odszedł. Wróg czeka, aż będziesz podatny, uśpiony, aby spróbować zakłócić to, co Bóg dla ciebie zaplanował. Jeśli budzisz się o tej porze, wiedz, że Bóg trzyma cię na jawie, abyś był czujny i chronił wszystko, co On dla ciebie przygotował. Wezwał cię, abyś stał się duchowym wojownikiem, kimś, kto walczy nie tylko za siebie, ale także za tych, których kocha.
W księdze Ezechiela 33:6 jest napisane: jeśli strażnik zobaczy, że nadchodzi niebezpieczeństwo, a nie ostrzeże ludzi i ktoś zostanie zraniony, strażnik będzie odpowiedzialny. Bóg budzi cię, ponieważ chce, abyś był strażnikiem, kimś, kto czuwa, wstawia się i chroni swoją rodzinę, przyjaciół, a nawet osoby, których nie zna. Słyszałeś kiedyś o duchowej bitwie, która nasila się o tej porze nocy? Czy wiedziałeś, że coś takiego dzieje się właśnie w tych godzinach? Chciałbym poznać Twoje doświadczenie. Napisz w komentarzach, jeśli już tego doświadczyłeś lub jeśli znasz historię kogoś, kto odczuwał coś niezwykłego między 3 a 5 rano. Podziel się swoją historią, a razem odkryjemy więcej o tym wyjątkowym momencie. Jestem tutaj, aby Ci pomóc, jeśli tego potrzebujesz. Jeśli nie masz żadnego doświadczenia do opowiedzenia, możesz napisać wierzę, aby wyrazić swoją wiarę w Boga i Jego moc nad Twoim życiem. To nie jest czas, aby ignorować wezwanie. Bitwa duchowa jest realna, a Twoje bronie są potężne, choć nie fizyczne, są duchowe. Kiedy się modlisz, używasz najskuteczniejszych narzędzi przeciwko siłom zła. Twoje słowa mogą burzyć bariery, niweczyć złe plany i chronić wszystko, co Bóg dla ciebie przygotował. Dlatego, kiedy się obudzisz, módl się z całych sił, wiedząc, że twoje modlitwy są bezpośrednim połączeniem z niebem. Dodatkowo zwróć uwagę na swoje sny. Często Bóg używa snów, aby przekazać swoje przesłania i wolę. Zapamiętaj swoje sny i wykorzystaj je jako wskazówki do modlitwy. Bóg chce, abyś miał jasny cel i modlił się zgodnie z Jego wolą. A przy tym wszystkim nie zapominaj o wdzięczności. Wdzięczność to jedna z najpotężniejszych form modlitwy. Podziękuj za nowy dzień, za błogosławieństwa, które Bóg już dla ciebie przygotował i za to, że wybrał cię na strażnika w tej duchowej bitwie. Dziękuj głęboko nie tylko za to, co już uczynił w twoim życiu, ale także za to, co jeszcze przed tobą, za to, co jeszcze się nie objawiło, ale jest przygotowywane w niebie. Zamiast skupiać się na trudnościach, na wyzwaniach, które się pojawiają, mów z wdzięcznością o tym, co nadchodzi. Wdzięczność ma moc zmiany twojej perspektywy, otwierania drzwi, które wydawały się zamknięte. Właśnie w tej chwili modlitwy zasiewasz ziarna wiary w żyzną ziemię poranka, pewny, że nadejdą wielkie zbiory. Teraz dostrzeż znaczenie swoich słów. C.S. Lewis uchwycił to doskonale, mówiąc: jesteśmy tym, w co wierzymy, że jesteśmy. Jeśli naprawdę wierzysz, że Bóg wybrał cię do czegoś wyjątkowego, zaczynasz żyć zgodnie z tym celem.
Ale jest coś jeszcze potężniejszego. Kiedy mówisz, nie tylko wierzysz, zaczynasz kształtować rzeczywistość wokół siebie. Przysłów 18:21 uczy nas, że życie i śmierć są w mocy języka. To oznacza, że kiedy budzisz się podczas czwartej straży, twoje słowa nie są tylko pustymi deklaracjami. Są duchowymi narzędziami zdolnymi do przemiany twojego dnia, twojego życia, a nawet otoczenia. Wyobraź sobie to. Po modlitwie, po zniweczeniu planów wroga, który próbował cię zatrzymać, zaczynasz wypowiadać błogosławieństwa nad swoim życiem. W tym momencie twoja modlitwa staje się afirmacją wiary. Głośno wypowiadasz przyszłość, którą Bóg dla ciebie zaplanował. Wypowiadasz błogosławieństwa nad swoim zdrowiem, nad swoją rodziną, nad swoimi projektami i marzeniami, które mogą wydawać się odległe. Słowa, które wypowiadasz w tej chwili, mają moc kształtowania twojego dnia, dostosowania twojego życia do planów Boga. Pamiętasz historię Jozuego? Był w trakcie intensywnej bitwy i wiedział, że zwycięstwo Izraela zależy od czasu, jaki pozostał do zachodu słońca. Z niezachwianą wiarą przemówił do słońca i księżyca, nakazując im, aby się zatrzymały, dopóki wrogowie nie zostaną pokonani. I słońce w posłuszeństwie wobec Bożej autorytetu wyrażonego w słowach Jozuego pozostało na miejscu. To może wydawać się czymś zbyt wielkim dla naszej rzeczywistości, ale ta historia ma ci pokazać, że to samo moc jest w twoich słowach, ponieważ jesteś dzieckiem Boga, powołanym do życia w wierze. Tak jak Jozue, ty także możesz użyć mocy swoich słów dzięki Bożej sile, aby zmienić bieg swojego dnia. Jeśli coś wydaje się wymykać spod kontroli, jak niespodziewany deszcz grożący pokrzyżowaniem twoich planów, przypomnij sobie Eliasza, który modlił się, aby przez 3,5 roku nie padał deszcz. Bóg wysłuchał jego modlitwy i uczcił jego słowo. Eliasz nie różnił się od ciebie. Ta sama moc, którą miał, jest dostępna dla ciebie podczas czwartej straży. To moment, byś stanął w wierze i zaczął przemawiać, aby okoliczności wokół ciebie dostosowały się do woli Boga. Czasami czujemy się bezsilni wobec sytuacji życiowych, ale musisz zrozumieć, że Bóg dał ci autorytet. Ta władza dotyczy nie tylko wielkich rzeczy, ale także szczegółów twojego codziennego życia. Masz moc poprzez modlitwę i słowo, aby organizować błogosławieństwa Boga w każdej dziedzinie swojego życia. Podczas czwartej straży twoje słowa są jak ziarna zasiewane na żyznej ziemi, a te ziarna wypowiedziane w wierze będą rosnąć i przynosić owoce. Jedne natychmiast, inne z czasem, ale wszystkie z gwarancją, że Bóg jest w kontroli. To, co mówisz w tych chwilach bliskości z Bogiem, wykracza poza to, co naturalne. To Boża moc płynąca przez ciebie, manifestująca się w deklaracjach wiary, które mają moc poruszać góry.
Jeśli jesteś w trudnej sytuacji, w której wszystko wydaje się wymykać spod kontroli, ogłoś, że Bóg jest na czele. Powiedz swoim okolicznościom, że Boża moc jest większa. Powiedz swojemu przyszłości, że jest bezpieczna w Jego rękach. I pamiętaj, twoje słowa mogą zmienić świat wokół ciebie. A teraz pytam, czy doświadczyłeś mocy swoich słów w tym świętym czasie między 3 a 5 rano? Czy wierzysz w to? Czy zauważyłeś, jak Bóg może ci objawiać ważne rzeczy i jak twoje wypowiedzi mogą kształtować twój dzień, a nawet przyszłość? Napisz w komentarzach swoje doświadczenia lub wpisz wierzę, aby wyrazić swoją wiarę w Boga i Jego moc nad twoim życiem. Te godziny poranne, które mogą wydawać się jedynie zakłóceniem snu, są w rzeczywistości momentami, kiedy niebo jest dla ciebie otwarte. To czas, kiedy Bóg cię wzywa, abyś wstał i użył mocy, którą ci dał. Wypowiedz głośno, że twój dzień będzie błogosławiony, że plany Boga dla twojego życia się spełniają i że Jego obietnice nigdy nie zawodzą. Przygotuj się, bo czwarta straż to czas wielkich zbiorów. To moment, w którym ty swoimi słowami zaczynasz kształtować swoje życie zgodnie z planem, który Bóg napisał dla ciebie. Mów w wierze, ogłaszaj zwycięstwo i zobacz, jak każde słowo zasiane w ciszy poranka przyniesie obfite owoce. Co Bóg ci objawia? Gdy zaczynasz budzić się między 3 a 5 rano i wprowadzać w życie te duchowe strategie, coś potężnego zaczyna się dziać. Twoje życie duchowe, które być może było w wolniejszym tempie, przechodzi przez niesamowite wzmocnienie. To czas intymnej komunii z Bogiem, kiedy świat wokół ciebie jest w ciszy, ale niebo jest aktywne. Wyobraź sobie, podczas gdy wszystko jest uśpione, Bóg działa w twoim życiu, tworząc przestrzeń, w której możesz Go słyszeć wyraźniej i głębiej niż kiedykolwiek wcześniej. To nie jest tylko fizyczne przebudzenie, ale również duchowe. Każdego dnia, gdy wstajesz o tej porze i poświęcasz ten czas Bogu, a twoja więź z Nim się pogłębia. To tak, jakbyś z każdą modlitwą dostrajał swoją zdolność do rozpoznawania Bożego głosu. A ta komunia nie jest zbudowana wyłącznie na słowach, ale także na chwilach ciszy, których po prostu słuchasz, by poczuć obecność Boga. Gdy będziesz już obudzony, miej przy sobie notatnik, miejsce, aby zapisywać wskazówki i inspiracje, które On ci da. Nie lekceważ znaczenia zapisywania tego, co Bóg ci pokazuje, bo te słowa mogą być odpowiedzią na twoje modlitwy, wizją na przyszłość lub nawet ostrzeżeniem dotyczącym twojego życia lub życia innych osób.
Te zapiski staną się świadectwem działania Boga, czymś, do czego będziesz mógł wracać i zobaczyć, jak On spełnia swoje obietnice. Chcę Ci teraz przypomnieć, że udostępniłem dla Ciebie książkę pod tytułem 21 dni pokoju i odnowy i znajdziesz ją w pierwszym przypiętym komentarzu. Pobierz ją teraz, zanim wyczerpią się egzemplarze. To może być dokładnie to, czego potrzebujesz, aby doświadczyć transformacji, którą Bóg dla Ciebie przygotował. Czasami Bóg budzi nas, aby pokazać nam coś głębokiego, coś, co niesie nasze lęki, troski i najskrytsze marzenia. Może budzisz się w środku nocy, nie rozumiejąc dlaczego. Podobnie jak Samuel, który usłyszał Boga wołającego go w nocy i musiał nauczyć się rozpoznawać jego głos, Bóg również próbuje z tobą rozmawiać. Ma coś ważnego, co chce ci objawić, jasną drogę, odpowiedź, a nawet słowo pokoju, które może zmienić wszystko. To jest moment, w którym możesz otworzyć swoje serce, rozmawiać z Bogiem i odnaleźć pokój i siłę, których tak bardzo potrzebujesz. Podczas czwartej straży cisza nocna jest zaproszeniem, abyś używał swoich słów z mocą. Nie zmarnuj tego czasu. Twoje modlitwy są nasionami, które sadzisz, a Bóg czeka, aż zaufasz Mu, aby troszczył się o to, co ma nadejść. Użyj swoich słów, aby ogłosić zwycięstwo nad wszelkimi przeszkodami i dziękować nie tylko za błogosławieństwa, które już przyszły, ale i za te, które są w drodze. Podobnie jak Jakub, który walczył całą noc i doświadczył przemiany o świcie, ty również możesz przeżyć przemianę, akceptując to wezwanie. Pierwsza Samuela 3, 9, 11 opowiada bardzo podobną historię do tego, co możesz doświadczać. Samuel był młody, a podczas nocy Bóg wołał go, lecz on nie rozpoznał głosu. Myślał, że to Eli, jego mentor, go wołał. Eli mądrze nauczył Samuela odpowiedzieć w odpowiedni sposób. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. I to właśnie wtedy Samuel zaczął naprawdę uczyć się słuchać Bożego głosu. Podobnie jak Samuel, może budzisz się w środku nocy i jeszcze nie rozpoznajesz, że to Bóg próbuje do ciebie przemówić. Może ma coś bardzo ważnego do przekazania, coś, co zmieni twoje życie, ale aby to usłyszeć, musisz nauczyć się rozpoznawać Jego głos. Teraz z tym zrozumieniem przygotuj się. C.S. Lewis powiedział coś głęboko prawdziwego. Trudności często przygotowują zwykłych ludzi na niezwykły los. Zastanów się nad tym przez chwilę. To, co może wydawać się zwykłym przebudzeniem w środku nocy, dezorientującą bezsennością, może być w rzeczywistości przygotowaniem. Tak jak Jakub walczył w nocy z aniołem i jego życie zostało przemienione o świcie, ty również jesteś zaproszony do tej duchowej walki, która przyniesie przemieniające zwycięstwo. W miarę jak uczysz się słuchać i być posłusznym Bogu w tym czasie, twoja duchowa wrażliwość będzie się zwiększać. Z czasem zaczniesz łatwiej rozpoznawać Jego wskazówki. Być może da ci sny lub wizje, a nawet poczucie pilności w związku z czymś ważnym.
Im częściej odpowiadasz na to wezwanie, tym bardziej przejrzysta staje się komunikacja z Bogiem. Każda poranna modlitwa jest okazją do budowania przyszłości, którą Bóg już przygotował dla ciebie. Te ciche poranki to chwile, kiedy niebo się otwiera, a Bóg obdarza mądrością i siłą, abyś mógł stawić czoła przyszłym wyzwaniom. Teraz wyobraź sobie każdą modlitwę jako ziarno, które sadzisz. Gdy modlisz się przeciwko przeszkodom, które wróg próbuje postawić na twojej drodze, jest to jak wyrywanie chwastów, zanim zdążą zdusić to, co Bóg zasiał w twoim życiu. Nie lekceważ siły tych słów. Pomódlmy się, drogi Boże, dziękuję Ci za opiekę nade mną i za to, że każdego dnia dajesz mi siłę. Wiem, że bez Ciebie nie mogę zrobić niczego. Duchu Święty, potrzebuję Twojej pomocy, aby dostrzegać, kiedy do mnie przemawiasz i być czujnym. Jezu, oddaję Ci moje życie i proszę, abyś pomógł mi zawsze być blisko Ciebie. Chroń moją rodzinę i daj mi siłę do modlitwy przeciwko wszelkiemu złu. Amen. Twoje modlitwy kształtują nie tylko Twoją teraźniejszość, ale również Twoją przyszłość. Wyobraź sobie siebie za kilka miesięcy lub nawet lat, spoglądającego wstecz i zdającego sobie sprawę, że te przebudzenia w środku nocy były punktem zwrotnym. To był moment, w którym, uzbrojony w słowa wiary i obecność Boga, zacząłeś żyć nadzwyczajnością, którą On zaplanował dla ciebie od początku. Teraz mam dla ciebie film, w którym poznasz potężną modlitwę, którą możesz odmawiać w tym porannym czasie. Wiele osób mówi o cudach, które otrzymały dzięki tej modlitwie i dzięki niej możesz otrzymać odpowiedź, na którą czekałeś od Boga. Jeśli chcesz kontynuować oglądanie treści podobnych do tej, przygotowałem również playlistę, która rozszerzy Twoją duchową wiedzę. Skorzystaj z tej okazji. Bóg czeka na więcej chwil relacji z Tobą. Gdy przyjmujesz ten moment, niebo otwiera się i zaczyna zsyłać na Ciebie błogosławieństwa. Przygotuj się. Twoja historia z Bogiem dopiero się zaczyna, a ona poprowadzi cię do miejsc, których nigdy sobie nie wyobrażałeś. Dziękuję za obejrzenie do końca, zasubskrybuj kanał i śledź nasze kolejne treści. Do zobaczenia w następnym filmie.